Powinien za nią podążać. Bo jeśli ktoś wie, że Yeshua to prawdziwe imię, a mimo to twierdzi, że to nie ma znaczenia, to już nie jest ignoracja, ale nieposłuszeństwo. A to jest bardzo niebezpieczne. A Bóg wzywa swój lud do posłuszeństwa, nie ze strachu, lecz z miłości. Wierzę, że imię Yeshua zawiera nie tylko zbawienie, ale także moc, uzdrowienie i błogosławieństwo. W tym imieniu Yeshua, które należy do Syna Bożego, kryje się namaszczenie zbawienia. Bo to imię nie zostało wymyślone przez ludzi, to imię zostało mu nadane przez Boga Ojca. Być może da ci to do myślenia, ale jeśli czujesz w sercu tęsknotę za prawdą, jestem pewna, że Bóg ci ją objawi. Yeshua powiedział bowiem: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jana 8:32. A teraz chciałabym Cię również zapytać, co dla Ciebie znaczy imię Yeshua? Czy to imię, które po prostu usłyszałeś, czy imię, które daje Ci życie? Napisz w komentarzach, co Bóg Ci pokazał w tej kwestii i udostępnij ten film, jeśli uważasz, że może on pomóc innym zrozumieć prawdę. Zasubskrybuj również mój kanał Prawda Uwalnia Halelu-Yah, aby dowiedzieć się więcej o prawdach biblijnych, które rzeczywiście pokrywają się z Pismem Świętym. Niech Yeshua Ci błogosławi i przez Ducha Świętego prowadzi do jeszcze głębszego zrozumienia Jego imienia i Jego serca. Shalom, shalom wszystkim, którzy obejrzeli ten film w imię Yeshui HaMashiach, naszego Króla i Zbawiciela. Amen.